Widzowie, jesteśmy dzisiaj z Sebą i, i lecimy z odcinkiem z D L S A.
Siemano.
Seba ma słaby skład, ja też.
Już?
No, rozpoczynamy, gramy.
To już zapraszam.
We can seem to... Co?
Siemano widzowie.
A, accept. No siemano Kuba, no jelo, jeszcze jest Kuba z nami.
Już daj accept?
Dobra, lecimy.
Dobra, lecimy. Guira, o Jezu, Guira.
Będzie ciężki mecz.
Guira jest.
No ty masz też jakichś dobrych piłkarzy, no Robinet mam.
And a reliable target man
To będzie ciężki mecz. No dobra. Kuba tutaj ma Isaka. Nie, Seba ma Isaka. Kurde, trochę słabo.
Tak, jeden do zero!
Mm, kurde no. On jest troszkę lepszy pewnie, więc no. Ale...
Czym się strzelało? Przypomnijcie mi. A.
A.
Yy, A i B.
B to jest podanie.
Nie, B też jest strzał, tylko że, tylko że niski.
A.
A A to jest za mocniejszy.
No to mogłem strzelać.
A to spoko. Dobra, lecimy z odcinkiem.
Koman!
Ktoś tam w ogóle ten. Wow.
Dzieci śmieci!
Kuj Mahrez, nie!
Nie ma!
Co to był za mecz? Znaczy, co to jest za mecz? Kurde. trzynasta minuta, a już takie emocje. O kurde, dobra, Mitchell, Mitchell. Mm.
Kurde, nie tak źle podałem.
Dobra.
O, to są te triki!
No, to są te triki.
Ja zapomniałem, że się robiło tutaj triki.
Ty, prawie kurde zabrałem mu piłkę. To już by było coś.
Ty.
I tak czy dobiegnie do piłki?
Co?
Nie dobiegnie. Nie?
Long.
Dobra.
Tak, no bramkarza wycofał.
Do bramkarza, nie ma.
Nie no.
Dobra. Yo. Nie. Nie, tylko nie to.
Offside.
Nie. Isak.
And now he's through on goal.
Nie!
Nie ma, gola jest. Dobra.
Chciałem bliżej podejść, ale nie no.
Ratuje nas.
Chciałem podejść bliżej, ale... Właśnie bliżej.
Mhm.
No serio, kurwa, że on nie trafia?
Tutaj mamy słabym... O kurde. Isak jeszcze. Przy piłce!
No, no nie mam.
Dole!
Gol, ej!
O, o nie!
Czerwona kartka.
Dobra, widzowie, czerwona kartka jest.
Nie mam przypadkiem kontuzji na Isaku. Jak ja mam kontuzję na Isaku, to coś zabiję.
Dobrze.
Nie mam kontuzji.
No powinieneś mieć. Kurde.
Ronaldo
Wezmę z
Poczekaj.
Nazario!
Dobra, wolny. Aj!
Ole! Astralaga broni. Astralaga jest najlepszy. Nie, Everton.
I dwa zero! Peter Ambros.
Kurde, dobra. Widzowie, robimy comeback zaraz.
Czemu ja reklamę włączyłem?
Peter Ambros dwa zero.
Widzowie, robimy comeback.
Pierdalaj.
Robimy comeback.
Czy był hat-trick? Paweł hat-trick!
Nie!
Aj, chciałem tym lobem.
<laughs> Nie ma. Nie ma tak. Tak, o nie. No może być hat-trick. Ale jednak nie.
Oh, it's a clear chance.
Nie. Nie ma. Husa.
Kurwa.
Kurde, no nie.
Husa! Husa nas broni. Nas ratuje.
A może jakieś zmiany by się przydały?
No kurwa, jak to... To się dziwniej gra niż kurwa w F C Mobile.
O! Dawaj, no.
Dobra, lecimy. A, to jest na lewy... Aha.
Ja zmienię zmianę.
R B.
Aj! Nie podałem.
Oni mają tak, takiego cela jak stary z Wesela.
<laughs>
A, fajnie.
Pierdolę.
Zabraliśmy piłkę.
Oj, oj, oj.
Aj, to...
Jezu. O kurwa, jaka wystawka!
Dobra.
Nie no, bramkarz musiał wleźć. Alisop. Kurwa, jakiś chubiek to to jest.
O!
Dobra, piękne podanie.
O, blokiem.
Ajajaj, no.
Piękna wystawa! No i offside.
Powinien teraz być właśnie wolny dla mnie. Powinien być wolny.
O, patrz!
Co?
Kurde, myślę, że to przyjmę.
Nie.
Aha. Aha.
Jimenez, kurde. Jest sześćdziesiąta minuta spotkania, a ja dalej nie mam bramki w ogóle.
Nie zrobisz tego, <laughs> nie zrobisz tu comebacku.
Kurwa, T B to... Nie, za mocno.
Wystarczy tylko lekko dotknąć i wtedy masz. Ale tu trzeba będzie pikania w tym odcinku. Oj, oj, oj.
Nie, jest tak.
Astralaga.
Dobra! Pięknie! Kurwa, pierdolony.
Co? Jaka żółta kartka? Dla kogo?
Chyba do ciebie.
Oddaj mi piłkę, ty kurwa, zasrańcu zasrany.
Nie, dla ciebie.
Za co?
No dla czerwonego.
O! Navarro! Navarro!
A, bo ty wtedy ten sfaulowałeś i był advantage.
Navarro! Navarro!
Nie było to, co powinienem, powinienem zrobić.
Kurde, ja bym się hat-tricka nim.
Dobra, czekajcie.
Nowy środkowy obrońca się spisuje. Nawet.
Oho. Teraz będzie... Ajajaj. Przynajmniej jakiś honorowy punkt. No kurde, jednak...
Nie!
Jednak Seba za mocny na mnie, ale no.
Masz dwóch lepszych zawodników.
No dwóch lepszych tylko.
Jaka to jest paczka mocna i ile kosztuje? Tysiąc pewnie, co nie?
Ale co?
Paczka taka z piłkarzami. Albo...
No, ale to jest kurde, albo za pieniądze. Często tu są. Nie.
Hat-trick, hat-trick musi być strzelony. Nie, myślę, że potem to jest, jest tak.
Bramki honorowej, no.
Nie będzie, i się pozwoli. Jest!
Nie.
Co?
Masz napił się piwa i mu odjebał.
Co? Możemy rewanż?
Widzowie. Widzowie, to koniec tego odcinka, ale no.
Napiłem się.
Czemu koniec? To rewanż robimy?
Siemano. Ale robimy rewanż sami. Bez odcinka. Dobra, widzowie, siema.